Jebać cię, Turbiszon, śmieciu.
Serio?
Nie no, odfleszował kret. Ja pierdolę. Nienawidzę, kurwa, tej dziwki jebanej. Na suporcie, kurwa, nie wiem, jest takim ściekiem pierdolonym.
Witam panowie i panie, teraz ja nawijam i ma być cisza na planie. Kto to tak po zastrańcu, szacunek albo ołów. Daję dwie opcje tobie, mi nic nie proponuj, łapiesz to chcę, to robię.
Cofka, cofka.
Chcę, będę sobie Bogiem, to wiem, PFK znamie. Ja tu jak ryba w wodzie, ty walczysz o przetrwanie. Rzadko coś sprawdzam, ziomek, bo wiem, mam wyjebane. Bo co zobaczone nie może być odwidziane. Raz chłopi nas zapytał, i mi ciebie się wytnie. Śmieję się przez łzy, bo ogólnie to przykre. Witam panowie i panie, teraz ja nawijam i ma być cisza na planie.
Pierdalasz.
Kto to taki?
Ja pierdolę.
Pytają łaki, jaki mam status, cena.
Jebać cię, Turbiszon, śmieciu. Jebać cię, Turbiszon. Jebać cię, Turbiszon. Cycu, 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 cycu. Cycu. Ale jesteś CPK jak jebany. W dupsko. Oddaj złoto, złoto oddaj, Turbiszon, złoto oddaj. To oddaj.
Co?
Złoto!
Ty mówisz?
Oddaj złoto i chleb nam.
Serio?
Serio? Zjeb to fagasko pierdolona. Polska, Ukraina. Na Discordzie.
Aha.
Zrobisz to.
A.
Dla Ukrainy. Szewczenko strzelił.
No.
A od kiedy oglądasz? No wiesz, no, Korwin sędziuje, to no co zrobić? Cycym z tym frajerem jebanym? Oddaj złoto, cycu!
Już wiem.
I zamknij mordę!
Okej.
Cycu, dlaczego się nie odzywałeś? I się nie odezwie. Zjeb, zjebka. Oddaj złoto! Cycu, cycu, zjebko fagasko jebana. Ej, Turbiszon, powiedz coś do cyca. Turbiszon.
Cycu.
O.
Cycu.
Zmutowałeś Michalosa?
Nie.
Ty kurwo jebana. Oddaj złoto.
A co ja odpowiedzieć na ten <laughs> właściwie? Co ja mam to ci odpowiedzieć?
Co? Jesteś kurwą i oddaj złoto. To jebać cię, frajerze, no. Że się nie odzywałeś.
Serio?
Mówiłem, cycu, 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 ty nic.
Jakie mapy?
Jebać cię.
Nie no daj może. Na czym dawno nie graliśmy?
Jebać cię. Ta gra ma coś.
Przecież Anglia wygrywa.
Teraz to się nie odzywaj. <laughs>
<laughs>
Anglia wygrywa.
Zamknij pizdę.
Będę codziennie wrzucał.
Ogółem. Codziennie?
Jak kurak.
Dzisiaj rano też wrzucę. Trzeba przejąć.
O, ten też się nie odzywał.
<laughs>
Ten też się nie odzywał, zjebek.
Ty do mnie nic nie mówiłeś, idioto.
Mówiłem, oddaj złoto.
Ty mówiłeś cały czas cycu, oddaj złoto. Nic więcej.
No i też mówiłem.
Nie, mówiłeś cycu.
Tak. Ej, w sumie wiesz, że w 9 osób można jechać w samochodzie?
Tak?
No.
Jak?
No w 9 osób. No kurwa, w 9 osób się ładujesz, no. Na kolana.
Nie. Aha.
I się zapinasz pasami.
A, pasami jeszcze się zrobisz.
No, na dwie osoby musisz się zapiąć pasami. Nie na jedną. Dlatego trzeba kupić przedłużacz. Albo do Holandii po CBGBD.
Do Gloclisie.
No.
Nie do wujka, do tego. Do brata Mrówy. Kurwa, Turbiszon, kiedy grać przestaniesz? Zjebie.
O drugiej jakoś?
A, no to spierdalaj, ja nie będę tyle czekał. Co robisz jutro? No.
Jutro do kościoła.
Chujem jesteś jebanym.
Aha.
Mariusz, kurwa, oddaj złoto i kabel też.
Tak?
Tylko ze sobą mnie wziąłeś i coś gadasz. No to by mieli się zapytać ogółem.
Proste.
Są trzecią? Ktoś namalował, znam jego część, ale się nie trudno się domyślić, to rysował.
Tak,
Nie macie kurwy w stylu.
A tak mogło być.
Się zestresował i zapomniał, co chciał
Zobaczyć osiedlowe babeczki, które piszą Marianna Buras, co za drań, łobuz.